No i co wam ci Ukraińcy tak przeszkadzają? Pracują tutaj, uciekli przed wojną, wynajmują mieszkania i zawsze za wynajem płacą. Polak, jak mam Polaka na wynajmie, zawsze coś zakombinuje. Wczoraj uciekł z mieszkania, nie zapłacił, kota zostawił. Ukraińcy mają się naprawdę ciężkiej pracy, której Polak się brzydzi. Po hotelach, po restauracjach, e, takiej pracy się mają w Biedronkach, no ciężkiej, naprawdę ciężkiej. Wam się już tak nie chce, prawda, pracować. I zauważ, że inżynier, który tutaj przyjeżdża, inny rodzaj imigranta, no nie jest chętny do tego rodzaju pracy, ani do takiego, nie wiem, wydaje mi się, jak tam u nich z podatkami. Wątpię, wątpię, żeby było dobrze. I zwróć uwagę, że Ukrainiec w drugim pokoleniu będzie już Polakiem, który tu zostanie. A inżynier nigdy nie będzie. Nigdy nie będzie. To jest olbrzymia różnica, więc powinniśmy docenić tą ludność, która tu przyjechała, ponieważ nam brakuje ludzi w Polsce. Ja wiem, że wy tego nie rozumiecie, ale my się nie rozmnażamy już tak fajnie, wiecie? I społeczeństwo się starzeje i nie będzie na emerytury. I dlatego w jakiś sposób Europa próbuje ściągnąć ludzi do siebie, tylko Europa ściągnęła no masakrę jakąś. A my tutaj mamy możliwość, zobaczcie, gdzie no ta sytuacja, no tragiczna dla tych ludzi, trzeba im współczuć, spowodowała, że ludzie podobni do nas, podobni kulturowo, ciężko pracujący, zasilają tutaj nasz kraj, moim zdaniem od bardzo pozytywnej strony. Czy są jakieś wady tej narodowości? No na pewno są. A my, kurwa, Polacy, jak wyjeżdżamy za granicę, to nie mamy wad? To teraz nie wiem, czy tak się mówi, ale kiedyś, jak gdzieś tam za gówniarza pamiętam, no to Polak za granicą to był złodziej, kurwa. Więc y, poszanujmy te, tych ludzi, którzy do nas przyjechali, bo my też wyjeżdżaliśmy. Ja wiem, was bolą socjale, że ich dostają. Ale kurwa mnie bolą osobiście wszystkie socjale, jakie kurwa są rozdawane w Polsce. I dla nich, i dla was. Socjale to bym powypierdalał wszystkie, do roboty. Mówicie mi w komentarzach, że socjale tylko dla pracujących, osiemset plus. Jakby to miało być tylko dla pracujących, to by to nie było osiemset plus, to by wystarczyło podatki obniżyć y, od pracy. To by nie trzeba było rozdawać, ale to właśnie chodzi o to w tym systemie, żeby zajebać pracującym i dać nierobom, niepracującym. I Ukraińcom, i Polakom porówno, leniom. Więc nie, tu nie chodzi o narodowość, tu chodzi o tych, co pracują i o tych, co nie pracują. Więc y, to są dwa różne tematy, nie powinniśmy ich mieszać. osiemset plus do wyjebania, a Ukraińcy, którzy tu przyjechali ciężko pracować i są uczciwi i pracują, należy poszanować. A jak nie poszanujecie, no to już inżynierowie na TikToku widać, ilu ich jest w Polsce, ilu się ich zjeżdża, a zjedzie ich się o wiele, wiele więcej. I wtedy jeszcze zobaczycie różnicę.